Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dankos, a to jest odcinek z Lola, a konkretnie Nunu na midzie. Na wstępie proszę was o zostawienie łapeczki w górę, subskrypcji, jeżeli jesteście nowi na kanale i życzę miłego oglądania. Gramy normala, ponieważ no, na rankedzie nie będę z tym Nunu wychodził, stwierdziłem, ponieważ no jeszcze sfiduję, a tutaj też jakiegoś dobrego buildu czy run nie mam na tym Nunu. Gram pod pęd fazowy właśnie Face Rusha. I to taki niestandardowy Nunu. Zobaczymy, jak wyjdzie. Propozycja od widza, ja oczywiście przyjmuję takie propozycje. No i nagrywam.
Musimy się dowiedzieć, co dzieje się dalej. Inaczej nigdy nie skończymy naszej piosenki.
Tutaj Yasuo już jest nasz. No w sumie niepotrzebnie nawet tu szedłem, ale dobra, ale dobra. Niepotrzebnie jeszcze W używałem. Mam nadzieję, że nie sfiduję gierki za bardzo, bo tak na nagraniu to... Odcinki jak na razie postaram się wrzucać 2 razy w tygodniu. Chyba że będzie stream, to wtedy jeden odcinek w tygodniu. Ale to się jeszcze zobaczy. Ponieważ czekam, aż mi odnowią internet. I co mnie pingujesz, gościu? Dobra, tu wiemy, że jest Kazik.
Dobra, magiczny też.
No i to było dobre, to było dobre akurat. To było dobre. O, tutaj no niepotrzebnie już się wdał w bitwę, dobra. A Ignite'cik by go zabił na spokojnie. Tak myślę. Dobra.
Nie jest potworem!
Dało się. Zabrałem blue, więc dla mnie chyba wymiana bardzo na minus. Tu nie potrzebuję flashować na razie. W farmie jestem no stratny na razie, no ale spokojnie. Ich jungler jest w plecy. I to tak dość mocno w plecy. Zapomniałem, że W nie bierze minionów. Też taka ciekawostka. Dobra. Yasuo mocno obijany przez miniony. Nie mogę coś zautoatakować tych minionów walonych. Na szczęście z Yasuo jest inaczej. Tutaj autoataczki w niego jeszcze jako tako wchodzą. No nie. Spóźniłem jeszcze W. Chciałem w niego trafić, a wyszło jak wyszło. Czyli nie trafiłem. Dobra. Będę się leczył na minionach.
1,37 i 1, 1,37 2.
No, ten Yasuo to taki... No co jest? Dobra, udało się. Spaliłem flesza, żeby go zabić. Nie wiem. To chyba nie był worth, albo był, bo go zabiłem w sumie.
Najlepszą częścią bycia bohaterem jest wykrzykiwanie swojego powiedzonka!
Dobra. Jeszcze się mogę wyhealować na minionach, także no. Też jest to jakby jakaś rekompensata. Kurde, dobrze, dobrze to było zagrane nawet. Ten Nunu i Willump to nie taki zły pomysł chyba na tego mida jest. Oczywiście to jest draft, na rankedzie pewnie byłoby inaczej, ale no... Jak już rankeda mam grać z takimi pikami, to lepiej ja gram z kolegami, bo tak solo ja gram z kolegami, tak solo ja gram z randomami, to mogą wyjść i no i mnie zwyzywać jeszcze w lobby, także no. Tarczkę sobie zrzucił, zjem sobie miniona. Tam za wcześnie zaatakowałem, ale to nic. Jeszcze nie tego miniona sobie zjadłem. A nie jest, dobra. Myślałem, że tutaj był.
Wiadomo, że są źli.
No zapom. Nie no, po szóstce to ja będę chyba bardzo przegrywał właśnie na tego Yasuo. Jak będę dawał się tak obijać z Tornada, to słabo będzie.
Na wiele rzeczy.
Ajajaj. Już ma szóstkę.
Miej oczy otwarte na skarby.
Ja sobie poczekam pod wieżą.
Białe miecze.
Kurde, nie dobiegłem. Ale czołg pożeram. Jest już szósteczka, także... Muszę się jeszcze cofnąć po itemy. Nic nie zgarnę, pewnie jeden minion się trafił. No i jeszcze many nie mam, także no. Jest jeszcze bardzo słabo. Na szczęście jest jeszcze opcja, że mogę się leczyć, także no. Obity jeszcze, obijany będzie z Ignite'a.
Aha, i nie mam many jeszcze na R-kę. Także no. Słabiutko, muszę cofnąć. A nie, Nocturne tu biegnie, także no. Zostanę. No, całkiem nieźle, całkiem nieźle. Mogło być lepiej chyba. Ale jest nieźle. Jak się leczę, kurde. Dobrze, dobrze. Tylko bardzo mało mam farmy. Ale ciężko mi farmić na Yasuo. To sobie zrobię. W Hex Flasha. W Hextecha najpierw polecimy. Co mam z tym flashem.
A ty nie potrafisz powiedzieć
I jeszcze dziś krótka informacja. Wleci odcinek, gdzie będę polecał stronkę, także dziś chyba nawet nagram dwa odcinki i jutro wrzucę jeden. Żebyście mieli co w weekend oglądać, to tutaj wrzucę w weekendzik właśnie. Kurna no. No i to jest leczenie.
Mamy o co walczyć.
Z minionów. Oj, oj, na bocie się źle dzieje. Zszedłem, ale tu jest Yasuo. Czy się da radę? Jeszcze mnie złapał. Aha. Sflashował, także no.
Gdybyś mógł zrobić wszystko, to co byś zrobił? Drapał się za uszami? Nie brzmi jak przygoda.
A, niepotrzebny był nawet ten flash chyba. Ale nie dałem zabrać killa. No, zaraz jeszcze pójdę mu pomóc, tyle że jeszcze na midzie muszę chwilkę zostać. Jeszcze sobie chcę miniona wziąć. A jak sobie wezmę? Dobra, many nie mam, muszę szybko coś na manę zrobić jeszcze.
Chłopie, ja i tak bym cię zabił. On wie o tym? Czy nie? Sion na supporcie, no. Niby normal. Ale w sumie...
Jeżeli uratujemy Freljord, wszyscy na pewno nas polubią.
Kurde, zostawiłem mu całkiem sporo farmy. Ja się muszę wrócić. Mam już na Hextecha, także no. Pożeram to.
Baw się dalej, Willu. Można było nie zabronić. Już i tak złamaliśmy zasady super mega krzywdę.
Dobra, no. Trzeba z nim chyba pójść na rankeda. Ale normal jest spoko. Ma przewagę farmy, ale ma 0,5, także no. Jeszcze jego jungler w ogóle go nie gankuje, co jest tu najdziwniejsze, ponieważ powinien go tam gankować. Ale no.
Załadujmy się do walki i bach parę
Się chyba przestraszył ten Kazik, jak mu na starcie tego blue zabrałem. Jedyne 2 kile jakie zdobyli, to na bocie.
Ile Yeti mają określeń na śnieg? A na bąki? Wiedział!
Kurna, nie zdążyłem go. Ożeż to. No teraz to ten sobie może zgankować, kurna. Tak to się gra, kurna. No Willump na midzie.
Nic dziwnego, że
Może na flexach go wyciągnę?
wszyscy są uśmieszni.
W sumie to moje też takie niepotrzebne. Dobra. Jest play ściągnięty. To nie powinno wyjść nawet na drafcie, wiecie? Ten mój Nunu.
To, co robisz, jest złe.
Ale jakoś wychodzi. No jeszcze Ashe tu jest. Jak ja tu mam kolejnego double killa. Tylko muszę dobrze wjechać w nich.
I walka, jeżeli
Kurde, no nie. Zabrakło, zabrakło. Jeszcze mogę zginąć. Mój heal, dobrze. Nie. Ale ona napierdziela tym. Nie zginę. Dobra, muszę kogoś pożreć. Kurde, a już miało być perfect KDA, no niestety. Ale chociaż ma plate'a z tego. Chociaż czy to dobrze dla niego, czy źle, to w sumie dostałem szóstego killa. I pisze aż 2-5 w sumie najwięcej killi ma z nich, ale no i tak nie powinno tak pisać. Ten mecz się dość szybko skończy, no może i masz rację. Może i masz rację.
Jedyną rzeczą głośniejszą od kroków Willumpa jest jego chrapanie. <laughs>
Dobre teksty ma ten Nunu. Ty no, serio. Serio, serio. Ja to mam. Tak się kurna kile kradnie. Tankacz by go no spokojnie dogonił. Dobra, tu Senna powinna zabić tego Yasuo, on jest easy.
Hasanie, naparzanie, gdybijanie.
Patrząc na...
Willump uwielbia gdybijać.
Dobra. Nie no, nie zabiję go, ale chociaż bardzo osłabi. No, tu mamy Ashe jeszcze.
Zabawa nigdy się nie kończy.
Dobra, trzeba zdobyć pentę chyba w tym meczu. Albo i nie. Mamy tu Kazika w sumie. No nie, co? Tylko ono napierdziela, kurna. Jak stary po browar. No nie, jeszcze mnie wrzuca pod tego towera. Dobra. Ucieknę, ucieknę, ucieknę. Dobra, dzięki. Ocalił mnie teraz.
Co tu się dzieje? Dobra, cofnijmy się. Mamy już na itemek. Teraz Medjaye sobie chyba złożymy. Chociaż Medjaye wcześniej chyba powinniśmy złożyć na tego Nunu. 0,8 Yasuo. On już w pierwszej minucie tu no. Źle zrobił, że zszedł z mida.
Lśniąca stal przecięła powietrze i sieć. Leży pająka na tle zacząć taką świeć. Bo się podwyższy gesty kogoś w głowie. Jeśli w sieć wpadniesz, spędzisz życie w kokonie.
Ale Nunu nawija. Mamy dobre. No i poddali się, dobra. Także to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, napiszcie również komentarz, jakim czempionem mam zagrać kolejny mecz na odcinku. Skonorujemy sobie, niech będzie ten Nocturne. No i co? No i tyle. Na razie, cześć!